Dzień dobry Państwu, nazywam się Bartłomiej Czaja, jestem produkt managerem w firmie Wienkra. Mam przyjemność zaprezentować najnowszą serię klimatyzatorów serii C, które łączą nowoczesną technologię z wyjątkowym designem inspirowanym naturą. Są to nasze najnowsze urządzenia na rok 2025. Każda jednostka prezentowana tutaj różni się kolorem i wykończeniem obudowy, ale oferuje te same zaawansowane funkcje, zapewniając komfort w każdym domu. Co charakterystyczne dla tej serii, każda jednostka posiada listwę kierunkową wyposażoną w ponad 2,5 tysiąca mikrootworów oraz klasę energetyczną A+++. To czyni je bardziej wydajnymi i energooszczędnymi. Przyjrzyjmy się zatem najważniejszym funkcjom serii C. Jedną z unikalnych funkcji tej serii jest tak zwany tryb mikrobryzy. Jak już wspomniałem, dolna listwa urządzenia została wyposażona w tysiące mikrootworów, które rozpraszają powietrze w równomierny sposób. Tradycyjne klimatyzatory często wywołują dyskomfort spowodowany silnym strumieniem zimnego powietrza. Tryb mikrobryzy eliminuje ten problem, dzięki czemu jest idealny dla osób wrażliwych na zmiany temperatury. W tym trybie urządzenie działa w wyjątkowo cichy sposób, co sprawia, że nadaje się doskonale do sypialni, biur czy pokoi dziecięcych. Wszystkie omawiane jednostki są wyposażone w wbudowaną lampę UVC, która usuwa 99,9% bakterii i wirusów, dbając o czyste i zdrowe powietrze. Kolejną charakterystyczną cechą tej serii jest szeroki kąt nawiewu. Dzięki szerokiemu i wydłużonemu otworowi wylotowemu klimatyzatory serii C gwarantują szybkie chłodzenie i także ogrzewanie, obejmując swoim zasięgiem nawet duże pomieszczenia. Jednostki także wyróżniają się cichą pracą. Zaawansowany system redukcji hałasu zapewnia spokój i komfort w Państwa otoczeniu. Opisywane jednostki należą do segmentu premium, dlatego także w tym przypadku nie mogło zabraknąć możliwości ich sterowania poprzez internet. Dzięki wbudowanemu modułowi Wi-Fi otrzymują Państwo możliwość ich kontroli poprzez dedykowaną aplikację AC Freedom, a to sprawia, że użytkownik ma pełną wygodę sterowania urządzeniami i jego funkcjami z dowolnego miejsca na świecie. W jednostkach zastosowano także autorski system ułatwionego montażu. Jest to rozwiązanie montażowe z odczepianą dolną listwą i dedykowanym wspornikiem ściennym. Pozwala na zaoszczędzenie nawet 20% czasu podczas instalacji. Dodatkowo jednostki oferują również szereg inteligentnych funkcji, takich jak tryb nocny, szybkie chłodzenie turbo czy precyzyjne utrzymywanie temperatury.
Wszystko to dla Państwa komfortu o każdej porze dnia i nocy. Klimatyzatory serii C zostały zaprojektowane przez japońskie biuro projektowe. Wyróżniają się wyjątkowym designem opartym na złotym podziale, który podkreśla symetrię i nowoczesną estetykę, łącząc nowoczesną technologię z inspiracją czerpaną z natury. Minimalizm i geometryczne linie wpisują się w trendy nowoczesnego wystroju wnętrz. Każda z obudów została wykonana z twardego tworzywa HIPS, które gwarantuje odporność na uszkodzenia i estetyczny wygląd na lata. Dodatkowo została zastosowana technologia formowania wtryskowego, dzięki temu uzyskano gładką powierzchnię, trwałość i dbałość o detale. Pierwszy model C-Smart Premium Crystal to subtelna, jasna biel z delikatnym połyskiem. Inspirowany kryształem górskim symbolizuje czystość i elegancję. Doskonale komponuje się z nowoczesnymi i klasycznymi wnętrzami. Drugi model, C-Smart Premium Onyx, inspirowany jest czarnym kryształem onyksu. Urządzenie wyróżnia się głęboką czernią, matowym wykończeniem i subtelnym połyskiem. Symbolizuje siłę, elegancję i trwałość. Idealny wybór dla nowoczesnych, prestiżowych wnętrz. Trzecia jednostka, C-Smart Premium White, inspirowana jest białym jadeitem, kamieniem kojarzonym z harmonią i spokojem. Matowy panel oraz błyszczące elementy dodają luksusu i podkreślają design urządzenia. Nie zapomniano także o dedykowanym pilocie, który znacząco ułatwia sterowanie urządzeniem. Pilot pozwala na precyzyjne ustawienie zakresu pracy jednostek oraz dostosowanie zakresu temperatur. Dodatkowo umożliwia on wygodne zarządzanie różnymi trybami pracy i dopasowanie parametrów działania klimatyzatora do indywidualnych potrzeb użytkownika. Jeśli chodzi o jego cechy, to powiększono wyświetlacz o 67% w stosunku do wcześniejszych modeli. Pilot posiada automatyczne tylne podświetlenie, co ułatwia korzystanie z pilota w ciemności. Zarówno pilot, jak i jego uchwyt wykonane są z materiału ABS z dodatkowym proszkiem anty-UV, a to chroni go przed przebarwieniami, a także zapobiega starzeniu się materiału, z którego został wykonany pilot, jak i uchwyt. Dodatkowo jego antypoślizgowa struktura zapewnia pewny chwyt podczas użytkowania. Podsumowując, seria C to nie tylko klimatyzatory, które dbają o Państwa komfort, ale także stylowy element wystroju wnętrza. Dzięki inspiracji naturą, zaawansowanym funkcjom oraz eleganckiemu wykończeniu, każda jednostka spełni oczekiwania nawet najbardziej wymagających użytkowników. Zapraszam do zapoznania się z pełną ofertą i wybrania klimatyzatora, który najlepiej odpowiada Państwa potrzebom.